Dobry produkt wymaga dobrej opowieści. Dobry produkt, on musi być obudowany e, historią, która pozwoli e, polubić ten produkt. I taką opowieść można budować w mediach, a w dzisiejszych czasach można budować ją w mediach społecznościowych. To jest najprostsza droga komunikacji, kiedy możemy ludziom opowiedzieć o tym, co robimy, jak robimy, dlaczego robimy, dlaczego nasz produkt jest produktem fajnym, przyjaznym, dlaczego nasz produkt e, jest właśnie tym, co, co naprawdę ludzie potrzebują, dlatego że jesteśmy zasypywani nadmiarem informacji niepotrzebnej i trudno tą dobrą, tą właściwą informację wyłuskać. I dlatego nie należy się w tej przestrzeni gubić, należy się tam pokazać, należy opowiedzieć o sobie, opowiedzieć o naszej pasji, o tym, co robimy i dlaczego to robimy, bo e, chcemy z, tą, z tą naszą opowieścią dotrzeć do ludzi, bo sam produkt, no czym się różni jeden produkt? Trudno, często nie wiemy, czym się różni jabłko z Polski od jabłka z Hiszpanii, czy jabłka z Serbii, czy jabłka z Białorusi, ale jeżeli dodamy do tego, doda, dodamy do tego produktu opowieść o nas, o, o naszym udziale w tworzeniu tego produktu i zrobimy to naprawdę z sercem i naprawdę od siebie, naprawdę w pierwszy, mówiąc w pierwszej osobie, tak, ja to robię, ja jestem tym zainteresowany. Stajemy przed kamerą, możemy sobie, w ka- każdy smartfon ma dwie kamery, nawet nie, nie jedną. Stajemy przed kamerą i opowiadamy i docieramy z tym do ludzi, wtedy to chyba będzie, to jest fajne i chyba warto to robić. A ja się nazywam Włodek Ciejka i moją pasją są media społecznościowe. Kto wie lepiej, kto zna lepiej swoje produkty od tych, którzy te produkty wytwarzają. Często robią to z pokoleń, od wielu pokoleń. To jest, to jest, y, wiedzą wszystko, wiedzą, jak się ten produkt tworzy, jak się rodzi, jakie ma cechy, y, dlaczego go robią. I ta opowieść jest bardzo potrzebna, dlatego że y, ludzie chcą teraz wiedzieć więcej, chcą uczestniczyć w tym całym procesie. Zresztą teraz jakby przestajemy być zainteresowani tym, żeby mieć dużo i byle jak. Wolimy mieć mniej, ale coś, co jest ważne, co jest istotne. I jeżeli ten produkt, jeżeli ten owoc ma nie tylko kolor skórki, ale ma również za sobą historię powstawania, historię, jak się rodzi, historię, jak rośnie, jak dorasta, jak jest zbierany, przez kogo i ma twarz tego producenta, który za tym stoi, to jest, wydaje mi się, że to jest bardzo ważne.